Mili Państwo, w jednej z moich ostatnich podróży biznesowych miałam okazję poznać i pracować z Michaelem. Jest to menedżer ponad pięciotysięcznej załogi w niemieckich liniach lotniczych. I powiedział mi coś takiego, wiesz Sylwia, w życiu każdego z liderów, menedżerów, kiedy pracujesz ponad dwadzieścia siedem lat w jakimś miejscu z jakąś grupą ludzi, bo takie ma doświadczenie, przychodzi moment, przychodzi moment wyzwania. I mimo że Michael z duszy, niesamowity lider, z ogromnym sercem do ludzi, bardzo wrażliwy i odpowiedzialny, powiedział, dodaję na co dzień ludziom skrzydeł. Powoduje, że ludzie chcą się rozwijać i pracować razem ze mną. Ale był ten moment, był dzień, kiedy ponad osiemdziesiąt procent mojej załogi poszło na strajk. I powiedzieli mi, że to nie jest coś skierowane przeciwko mnie, ale taka jest ich decyzja. Pomyślał i rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób można pracować taką historią, kiedy zapraszasz ludzi do jakiejś podróży biznesowej, kiedy nie zawsze wiesz, jaki jest koniec tej podróży, do czego możecie dotrzeć. I dzisiejszy świat biznesu jest właśnie taką podróżą do nieznanego, podróżą w nieznane, gdzie właśnie można sobie zadać pytanie, co zrobić i w jaki sposób zaprosić ludzi, żeby chcieli za tobą podążać. W związku z tym postanowiliśmy jako Progressive Partners i THINKTANK zaprosić Państwa na warsztat aktywny, gdzie możecie wyposażyć się w to narzędzie, jakim jest storytelling, opowiadanie mocnych historii, które będą pracowały dla Państwa. Możesz już dziś pomyśleć o tym, jakiego rodzaju historia jest w Twoim liderskim doświadczeniu, którą chciałbyś wzmocnić i wziąć na warsztat dwudziestego piątego października w Warszawie. Dlaczego warto? Dlatego, że wtedy zaprosiliśmy Michaela Margolisa, który jakiś czas temu sprzedał swoje domy w Stanach Zjednoczonych i postanowił wybrać się na taką światową wyprawę, dzieląc się swoimi odkryciami i doświadczeniami pracy z Google, z Facebook, NASA, Bloomberg, po to, żeby móc doświadczyć polskich i europejskich liderów i wyposażyć ich właśnie w to mocne narzędzie. Warto być z nami dwudziestego piątego października w Warszawie. Sylwia Lewandowska-Chwlediani, Progressive Partners. Zapraszamy wspólnie z Think Tankiem.